Witam Państwa bardzo serdecznie. W studio pojawił się już nasz gość, pan Krzysztof Piekarz. Do niedawna w roli burmistrza Działoszyna, dziś w roli sekretarza powiatu pajęczańskiego. Ja może króciutko powiem, dlaczego takie opóźnienie. Z tego względu, że są utrudnienia w ruchu i pan Krzysztof sam doświadczył tego na własnej skórze.
Tak jest, zaatakowałem Wieluń z dwóch stron. Od strony Rudy i od strony Olewina, także udało mi się do Państwa dotrzeć.
Ale w końcu się udało, jest pan na miejscu. No właśnie, w roli sekretarza powiatu pajęczańskiego od niedawna. Jak się pan czuje właśnie w tej nowej roli?
Na pewno trochę inna rola, niemniej zadania burmistrza jako kierownika urzędu i sekretarza no, są niewiele różniące się, tak? Po tych latach, myślę, zdobytych doświadczeń w urzędzie, zresztą w innych instytucjach, zakładach, które pracowałem też na stanowiskach kierowniczych, to było mi może w miarę łatwo zafunkcjonować w powiecie, tym bardziej, że spotkałem się z bardzo przyjemnym przyjęciem przez pracowników starostwa i to zdecydowanie ułatwiło mi rozpoczęcie pracy na trochę w innym charakterze.
W powiecie zajmuje się pan między innymi inwestycjami i właśnie o inwestycjach będziemy dzisiaj rozmawiać. Jedną z największych powiatowych inwestycji jest budowa kotłowni na biomasę. Chodziły pogłoski, że ta inwestycja ma zostać odwołana, że powiat ma zrezygnować z tej inwestycji. Skąd te pogłoski i jak w tej chwili sytuacja wygląda?
Jak pani wie, wśród zarządu powiatu starostów są ludzie, którzy mają za sobą wiele lat pracy w administracji i żadnych decyzji nie podejmują pochopnie. Jest rozwaga, to jest nasza cecha, że tak powiem, podstawowa i nic nie robimy pochopnie. Nawet rzeczy, które na pierwszy rzut oka wydają się doskonałe, analizujemy, sprawdzamy, czy rzeczywiście tak jest. I również jest z kotłownią. Kotłownia jest pomysłem dobrym, natomiast my musimy mieć pewność, że to, co poprzednia ekipa wymyśliła, jest rzeczywiście dobre, zasadne i przyniesie powiatowi korzyści. Choćby minimalne, ale korzyści. Nie to, żeby trzeba było za 5 lat czy za 10 do tego interesu dokładać. Te nasze analizy, badania są na ukończeniu i myślę, że na najbliższym posiedzeniu zarządu taka decyzja ostatecznie zostanie podjęta. To jest jeden temat jakby analizy. Drugi temat taki, że wniosek, który był przygotowany w poprzednim roku, zakładał praktycznie nierealny termin wykonania tego zadania, mianowicie do końca marca ta inwestycja miała być zrealizowana. Także szans nie było, aby tego bez większych problemów, bez zakłóceń wykonać i zrealizować to. Także to było wszystko związane z tym, aby realnie podejść do wszystkich problemów i mieć przekonanie, że to, co robimy, jest robione dobrze.
No przypomnijmy, że poprzedniemu zarządowi powiatu udało się pozyskać dosyć spore dofinansowanie na te inwestycje. No i generalnie założenie było takie, żeby oszczędzać.
Tak, jest to problem dosyć złożony, dlatego że Ciepło przez powiat kupowane jest u producenta z zewnątrz w Pajęcznie i monopolistą, tak, i to rodzi pewne jakby obawy, że te ceny, które zarówno za ten kilowat mocy zamówiony, jak i za dostarczone ciepło, no nie są takie, jak mogłyby być, gdyby była kotłownia własna.
Który jest monopolistą, zaznaczmy, na tutaj terenie powiatu pajęczańskiego.
Niemniej my rozpatrujemy to bardziej kompleksowo pod kątem pracy zarówno kotłowni, jak i współpracy z układem solarnym, który też jest no, inwestycją z poprzedniego roku, czy poprzednich lat. Natomiast te instalacje nie funkcjonują tak, jak powinny być. Założenia zrobione na etapie projektowania i budowy nie do końca są prawidłowe, nie takie, jak powinny być. I my też tutaj analizujemy możliwość zmiany, aby ten układ solarny wykorzystać maksymalnie i tak, żeby to przynosiło rzeczywiście efekty oszczędności tutaj, jeśli chodzi o produkcję ciepła.
No właśnie, skoro pan już o tym wspomniał pan o solarach. Solary zostały założone, no mieszczą się na dachu szkoły podstawowej nr 1 w Pajęcznie i nie przynoszą, tak jak pan już zresztą powiedział, oczekiwanych oszczędności, ponieważ są awaryjne.
To znaczy tak, na dachu zespołu szkół w Pajęcznie, tak?
Zespołu szkół w Pajęcznie, tak.
Natomiast no, temat jest dosyć szeroki. Myślę, że jeszcze nie raz na ten temat będziemy tutaj rozmawiać. Generalnie chodzi o to, że ten układ solarny został zaprojektowany tak, żeby podgrzewać wodę basenową, co według specjalistów nie do końca jest zasadne. Ten układ byłby bardziej efektywny, gdyby produkował ciepłą wodę użytkową na potrzeby węzła sanitarnego osób, które korzystają z basenu. I do tego będziemy systematycznie dążyć, chcemy to przerobić. To jest jeden temat. Drugi temat solarów w Działoszynie, który w ogóle jest no, pomyślany nie do końca na ten obiekt. Tam jest ośrodek szkolno-wychowawczy i funkcjonowanie tego ośrodka jest no, rozłożone na 10 miesięcy. W dwóch miesiącach letnich, wtedy kiedy uzysk solarów jest największy, tam nie ma nikogo. I też chcemy tutaj to przerobić w taki sposób, aby no, maksymalnie skorzystać z tego ciepła, które się udaje dzięki solarom wyprodukować. Są to naszym zdaniem inwestycje, które były bardziej na pokaz niż na zrealizowanie czy na konkretne korzyści ekonomiczne. Mam nadzieję, że te zmiany projektowe, które przez tych projektantów, które byli wykorzystywani do opracowania tej dokumentacji, zostaną dokonane i rzeczywiście efektywność tych układów będzie taka, jak powinna być, na jaką wszyscy czekają.
O solarach jeszcze będziemy mówić, tak samo jak będziemy mówić o kotłowni na biomasa. Jeśli chodzi o inwestycje, które podejmuje zarząd, ten zarząd powiatu, to pierwsza inwestycja, odbudowa mostu w Trzebcy na rzece Kamionka. Most w Trzebcy został zniszczony podczas na rzece Kocinka, przepraszam. Tak, pomyliło mi się. Most został zniszczony podczas ubiegłorocznej powodzi.
Tak, most został uszkodzony i komisja, która pracowała, szacowała te straty na tym moście, przedstawiła to Komisji Wojewódzkiej i Komisja Wojewódzka zatwierdziła odbudowę tego mostu. My poszliśmy krok dalej, została opracowana dokumentacja na odbudowę, czyli praktycznie tam będzie nowy zupełnie most. Otrzymaliśmy dofinansowanie na poziomie 760 tysięcy. Ubiegamy się o zwiększenie tego dofinansowania z uwagi na to, że koszt odbudowy okazał się po przeprowadzeniu przetargu wyższy niż pierwotnie zakładano. Także myślę, że mieszkańcy tej miejscowości będą już niedługo mogli się cieszyć z nowego obiektu mostowego. Wczoraj pan starosta podpisał umowę z wykonawcą na realizację tego zadania, także już niebawem się prace na tym zadaniu rozpoczną.
Jeśli chodzi jeszcze o inwestycje powiatowe, to powiedzmy też o inwestycjach drogowych. Co prawda pan starosta w poprzedniej audycji sporo już o tym powiedział, ale ja chciałabym jeszcze zahaczyć o temat wniosku, który złożył powiat pajęczański o dofinansowanie do Urzędu Marszałkowskiego. Chodzi o przebudowę drogi w Paczykowie i według projektu koszt przebudowy to 670 tysięcy złotych.
Tak, powiat wystąpił o dofinansowanie do Urzędu Marszałkowskiego z tak zwanego programu modernizacji dróg rolniczych. Oczekujemy, że wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie. Będziemy mogli też część jakiejś drogi powiatowej doprowadzić do stanu zbliżonego do standardów, jakimi powinny charakteryzować się drogi powiatowe.
No wiadomo, te drogi powiatowe są takie, jakie są, ale to ze względu na ograniczone środki finansowe.
Tak jest.
Panie Krzysztofie, to wszystko, o czym dzisiaj chciałam z panem porozmawiać. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie.
No tak. Pani chciała rozmawiać, a ja chciałem, że tak powiem, króciutko ustosunkować się do tego wszystkiego, co się działo dookoła mnie w momencie, kiedy zakończyłem pracę na stanowisku burmistrza miasta i gminy. Bardzo mi jest przykro, że pan burmistrz Rafał Drab, z którym no tak wydawało mi się dobrze rozstaliśmy się w momencie przekazywania władzy. Wtedy, kiedy przez 3 godziny 1 grudnia wyjaśniałem sprawy gminy, spraw gminnych, problemu budżetu i tak dalej. Zapomniał bardzo szybko o tym i zdecydował się na działania polityczne, które mnie i moich współpracowników, panią skarbnik, poprzednią Radę Miejską, stawia w no, niezbyt ładnym świetle.
O jakich działaniach politycznych pan mówi?
Bardzo mi jest przykro, że to, co pan burmistrz mówi, z tym, co przedkłada w konkretnych dokumentach, nie ma wiele wspólnego. Tak. Mam na myśli tutaj zarówno projekt budżetu, który został uchwalony 31 stycznia, który zupełnie inaczej pokazuje gminę, i mam tu na myśli również sprawozdanie z wykonania budżetu za rok 2010, który uważam, że jest dokumentem potwierdzającym, że sytuacja w gminie Działoszyn nie jest taka, jaką przedstawia pan burmistrz Drab i jego współpracownicy.
Mówimy cały czas o zadłużeniu gminy Działoszyn.
Tak jest. Zadłużenie to jest jedna rzecz, ale to już zostało na sesji wyjaśnione. Pani skarbnik potwierdziła, że to nie jest żadne 25 milionów, tylko zaledwie 13,5 miliona złotych, że zobowiązania, o których w tym studiu pan Rafał Drab kilkukrotnie mówił, na poziomie 4 milionów 200 tysięcy są zobowiązaniami wynikającymi głównie z tego, że gmina Działoszyn realizuje bardzo duże projekty dofinansowywane ze środków Unii Europejskiej i te transze dotacji nie dotarły w roku 2010, tylko dotrą, czy już dotarły w roku 2011, a prace trwały, wykonawcy wystawili faktury. Że w tych zobowiązaniach są tak naturalne rzeczy jak trzynastki dla wszystkich pracowników szkół, przedszkoli, urzędu gminy na poziomie ponad 800 tysięcy złotych. I to bardzo mi jest przykro, że za naszą ciężką pracę pan Drab nam tak podziękował i jedno, co mu się udało na pewno w tych miesiącach zrobić, to to z gminy, która miała tak duże sukcesy, tak dobrze była oceniana na forum województwa łódzkiego, czy nawet kraju, przedstawił tą gminę jako tą, która się chyli upadkowi, a to jest po prostu nieprawda.
Panie
I my, tak, już ostatnie zdanie kończę. I my domagamy się od pana Draba, od jego współpracowników, od pani skarbnik sprostowania tego i przeproszenia, jeśli nie będziemy musieli podjąć inne czynności prawne. Bardzo pani dziękuję za to, że pani mi umożliwiła to
Krzysztofie, na ten temat moglibyśmy długo rozmawiać.
bardzo długo.
Czas nam się kończy.
Niemniej jeszcze chcę zaproponować publicznie panu Drabowi, jeśli się z tym, co ja mówię, nie zgadza, publiczną debatę, czy u państwa, czy w innych okolicznościach, abyśmy mogli porozmawiać i wyjaśnić wszystkie te wątpliwości, które po gminie Działoszyn i myślę nie tylko krążą.
Musimy... Panie Krzysztofie, już naprawdę musimy kończyć.
Jesteśmy tą mieszkańcom winni. Bardzo serdecznie dziękuję.
Moim i Państwa gościem był sekretarz powiatu pajęczańskiego, pan Krzysztof Piekarz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.